Do Uniejowa przyjechało w minioną sobotę dwieście pięćdziesiąt tancerek i tancerzy na dwudzieste ósme Mistrzostwa Polski w tańcach sportowych. Był to najważniejszy sprawdzian tancerzy przed przyszłorocznymi Mistrzostwami Świata w Wilnie. Przez półtorej minuty występu każda zawodniczka czy zawodnik musieli przedstawić jak najlepiej to, co poparte było wcześniejszymi intensywnymi treningami.
Po pierwsze, to jest jeden z etapów ważnych w karierze tancerza. Po drugie, to jest jeden z ważnych czynników, dzięki któremu możemy jechać na Mistrzostwa Świata. Zresztą te moje zawodniczki to są wielokrotne mistrzynie świata, proszę po-, popatrzeć na nie. To jest Nadia Rosiak, to jest e, Zosia Ćwiklińska, to jest Nina Wąsek, to jest Małgorzata Antosik. One były w tym roku na Mistrzostwach Świata w Chorwacji i zawo- ile medali? Dziewięć złotych medali przywiozłyśmy.
Zarówno na Mistrzostwach Polski, jak i na Mistrzostwach Świata zawodnicy startują w kilku konkurencjach.
Każda konkurencja jest inna, różni się. Konkurencja jazzowa bardziej jest oparta na technikach tańca jazzowego, broadwayowskiego plus klasyka, demiklasyka. Taniec współczesny to jest mieszanka bardzo wielu stylów. Teraz doszły i gimnastyka, i akrobatyka, i klasyka, i najprzeróżniejsze ruchy z tańców nowoczesnych. Taniec disco slow to jest wolny taniec, który musi pokazać piękno ruchu, giętkość tancerza, skoki, piruety z bardzo dużym, takim delikatnym wyrazem, czyli elegancję.
Żeby sprostać wymogom mistrzostw, potrzebne są godziny treningów.
No, taniec sprawia mi bardzo wielką radość i jestem naprawdę wdzięczna, że mogę to robić. I y, no, kocham to robić codziennie i sprawia mi to wielką naprawdę przyjemność, przekazywanie emocji, no i pracowanie nad techniką, elementami. Bardzo lubię.
Co jest najbardziej trudne dla Ciebie w tańcu? Co sprawia najwięcej kłopotów? Z czym sobie nie radzisz?
Najczęściej to są elementy, które trzeba bardzo dużo ćwiczyć, żeby osiągnąć jakiś właśnie sukces w nich, wiele skoków, ale naj- najcięższe według mnie jest zebrać się, pojechać na trening i zrobić wszystko to, co trzeba, bo czasami jest to bardzo ciężkie. No ale nikogo to, <laughs> nikogo to najczęściej nie obchodzi, trzeba przyjechać, zrobić i wrócić do domu.
Od małego już wiedziałam, że, e, że lubię się ruszać, lubię e, odkrywać nowe ruchy i po prostu tańczyłam w domu sama dla siebie. Jak moja mama to zobaczyła, no to mnie od razu zapisała na y, zajęcia. I najpierw tańczyłam taniec towarzyski, ale to nie, nie był, y, no, nie lubiłam tego tańczyć, y, więc przebranżowiłam się właśnie na taniec y, nowoczesny.
Najbardziej zależy nam na tym, żeby po prostu nam spodobało się to, jak zatańczyliśmy, żebyśmy same czuły się dumne z tego, co pokazałyśmy, emocje, technikę. Rywalizacja oczywiście jest ważna, bo sukcesy w sumie pokazują y, to, jak staraliśmy i jak, y, staraliśmy się i chcieliśmy y, pokazać technikę i emocje.
Myślę, że jest rywalizacja pomiędzy nami. Myślę, że jest bardziej przyjaźń niż rywalizacja, ale z nieznanymi na przykład z innymi zawodniczkami troszkę jednak <laughs> jest.
I co tu chcecie zdobyć? I jaki to jest dla was kierunek? Na coś, do czego się przygotowujecie?
Em, tak naprawdę chciałobyśmy po prostu dać z siebie wszystko, żeby być z siebie dumnym. I e, te miejsca są bardzo ważne i dają nam kwalifikacje do Mistrzostw Świata i różnych e, sukcesów, ale mm, tak w sumie najważniejsze to jest to, że jak tańczymy, to, to jest na radość i, między, y, i możemy pokazać swoje emocje i inni ludzie mogą to poczuć.
Pan Dariusz jest trenerem własnych dzieci. Od lat osiąga z nimi wiele sukcesów.
Zawodnicy startują w pięciu kategoriach wiekowych. To jest młodzicy, kadeci, juniorzy młodsi, juniorzy starsi i młodzieżowcy, czyli już no, dorośli tancerze. Startują w, zarówno w występach solowych, duetach, mini formacjach.
To wszystko opieczętowane jest taką satysfakcją też z tego właśnie, co robię. Oczywiście to są miliony treningów przez te piętnaście lat. No i mam nadzieję, że to zapro, e, zaprocentuje tutaj na parkiecie w Uniejowie.
Taniec to moja pasja, tańczę od dziecka, nie wyobrażam sobie życia bez tańca. Taniec to przede wszystkim oderwanie się od rzeczywistości i od, od reagowania różnych e, stresów, problemów i taniec to całe moje życie.
Po trzech najlepszych zawodniczek lub zawodników w każdej konkurencji otrzymuje nominację do reprezentowania Polski na przyszłoroczne Mistrzostwa Świata w Wilnie.